Tove Jansson, Pamiętniki Tatusia Muminka. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Przełożyła Teresa Chłapowska. Czyta Krzysztof Kowalewski. Prolog. Pewnego dnia, kiedy Muminek był jeszcze całkiem mały, jego tatuś przeziębił się w samym środku upalnego lata. Tatuś nie chciał pić gorącego mleka z cebulą i cukrem, nie chciał się też położyć. Siedział na huśtawce w ogrodzie, co chwila wycierał nos i twierdził, że cygara mają okropny smak. Na całym trawniku pełno było jego chustek do nosa, które mama Muminka zbierała do małego koszyczka. Kiedy katar stał się jeszcze większy, tatuś przeniósł się na werandę i usiadł w fotelu na biegunach okrytych kocami aż po sam nos, a mama Muminka przyrządziła mu szklankę prawdziwego grogu. Ale nawet to nie mogło już pomóc. Grog miał równie niedobry smak jak mleko z cebulą i tatuś, całkiem zniechęcony, poszedł położyć się do łóżka w swoim pokoju na poddaszu. Nigdy przedtem nie był chory, więc traktował to niesłychanie poważnie. Gdy gardło rozbolało go do niemożliwości, tatuś posłał mamę po Muminka, Włóczykija i Ryjka. I wszyscy oni ustawili się rządkiem koło jego łóżka. Wtedy zwrócił się do nich, żeby zawsze pamiętali o tym, że dane im było żyć u boku prawdziwego miłośnika przygód. A potem poprosił Ryjka o przyniesienie tramwaju z morskiej pianki, który stał na komodzie w salonie. Ale tatuś był tak zachrypnięty, że nikt nie zrozumiał, o co mu chodzi. Opatulili go więc jak mogli najlepiej, żałując i pocieszając, dali mu cukierków, aspirynę i zabawne książki, a potem wrócili na dwór na słońce. Tatuś Muminka leżał i złościł się, aż w końcu zasnął. Kiedy obudził się pod wieczór, gardło trochę mniej go bolało, lecz dalej był w złym humorze. Zadzwonił dzwonkiem, który zwykle oznajmiał porę posiłku, i wtedy natychmiast wbiegła po schodach mama i zapytała, jak się czuje. Koszmarnie, rzekł tatuś, ale mniejsza z tym. W tej chwili ważne jest, żebyś zainteresowała się moim tramwajem z morskiej pianki. Tą ozdobą salonu zdziwiła się mama. Dlaczego? Tatuś Muminka poderwał się na łóżku. Nie wiesz, że on odegrał bardzo ważną rolę w mojej młodości? Zapytał. Owszem, pamiętam, to była jakaś wygrana na loterii czy coś takiego, odparła mama Muminka. Tatuś pokiwał głową, wytarł nos i westchnął.
Tak też sądziłem, rzekł. I teraz wyobraź sobie, co by było, gdybym umarł dziś rano na przeziębienie. Wówczas nikt z was nie miałby najmniejszego pojęcia o historii tramwaju. Prawdopodobnie to samo dotyczy całego mnóstwa innych ważnych rzeczy. Opowiadałem wam o mojej młodości, ale wszystkoście zapomnieli.